Super.
Dobra.
To się gryzie, o. Nie.
Wyobraź sobie tak pogryźć żygi.
Oe.
No nie?
Właśnie jedziemy do Kielc, z tego względu, że akurat wymieniam sobie buty w Sizerze. Ale niestety, żeby wymienić sobie te buty, no muszę dojechać tam do Kielc. Czyli na jakieś sześćdziesiąt kilometrów od mojego miejsca zamieszkania. Jedziemy, spoko, fajnie jest, tylko aktualnie dwunasta zero dziewięć i jest minus siedemnaście stopni. Droga nie jest bardzo ciekawa, jest strasznie zimno. Znaczy, mam rękawiczki w samochodzie, menelskie. E, przed chwilą dojeżdżałem do takiego główniejszego ronda we Włoszczowie. No i ono było całe zalodzone. Jaka będzie droga dalej? Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak naprawdę będzie bardzo... Znaczy, może nie bardzo dobra, ale będzie lepsza przynajmniej niż ta, jaka jest we Włoszczowie. Bo we Włoszczowie, no muszę przyznać, że aktualnie... No, zarząd dróg tak naprawdę powiatowych we Włoszczowie nie był przygotowany na tak naprawdę przyjście na zimę i na takie mrozy. Serio, naprawdę nie jest ciekawie tak naprawdę na tych drogach. No jak mogliście zauważyć, niby coś tam widać, że trochę tego piasku jest, albo po prostu to jest jakiś, nie wiem, osikany śnieg. Wydaje mi się, że jednak bym był skłonny ku tej pierwszej wersji, że to trochę tego piachu było wysypanego. No ale drogi są jednak oblodzone. Zobaczymy. Mam nadzieję, że dojedziemy. Nieważne tak naprawdę kiedy się dojedzie w jakieś tam wyznaczone miejsce, ważne, żeby było bezpiecznie. Tak właśnie dzisiaj jadę.
Ten? Wjeżdżaj w takie dziury?
No nie.
No właśnie. Chcesz mieć ładny?
Udało się dojechać, w zasadzie to nie było tak naprawdę jakichś większych problemów. A teraz idziemy, teraz idziemy coś zjeść. Ale co i gdzie, to zobaczycie już za trzy, dwa, dwa, jeden. A idziemy na festiwal pizzy do Pizzy Hut.
Dobra, siedem kawałków było zjedzone w Pizzy Hut. W sumie było tak naprawdę ciężko, bo na przykład rok temu, jak byłem z Samikiem, to zjedliśmy po dziesięć kawałków. No tylko, że tam siedzieliśmy wtedy, no dobre półtorej godziny. No a dzisiaj siedzieliśmy dużo krócej z Julią. Ale myślę, że siedem kawałków to jest spoko. Podobno rekord e, dzisiaj aktualnie jakiś tam chłopak jadł siedemnaście kawałków i jeszcze jak wychodziliśmy, to jadł kolejne. E, a rekord tej Pizzy Hut e, w galerii Echo to czterdzieści coś kawałków. Tak przynajmniej pani mówiła, więc to czterdzieści kawałków pizzy, masakra. Zmierzamy teraz do piekła, czyli żeby wybrać buty. A ja zawsze mam problem z wybieraniem butów tak naprawdę, bo
No, chyba ja mam większy problem.
nie, ja mam większy problem. Julia dobrze o tym wie, że jak jedziemy kupić buty dla mnie, no to takie dwie godzinki na samo wybranie butów. Dobra, wyszliśmy właśnie z galerii. Skończyliśmy tak naprawdę. O, patrz jaką mam tą, dobra.
Co masz?
Nie miałem jakąś taką siateczkę tutaj na tym. Zakupy się skończyły. Julia chyba jest zadowolona ze swoich zakupów, bo kupiła sobie jakiś tam tusz.
Jakiś tam...
Jakiś tusz do rzęs.
Nie, jakiś tam tusz.
I wymarzony, który będzie, będzie, ten tusz będzie miał, pokaż ten tusz. Ten tusz będzie miał e, <laughs> specjalne miejsce w jej, w jej szafce.
Wiesz, to jest Better Than Sex. To się tak nazywa.
Jaki? Coś tam seks.
Better.
No.
Lepszy. <laughs>
I lecimy do domu, bo jest strasznie zimno. Ale Julia, jak ci smakowało jedzenie w Pizzy Hut?
Smakowało mi bardzo, ale pierwsze cztery kawałki, a potem to była tragedia.
Tak, Julia później tak naprawdę wzięła po jednym kawałeczku każdej pizzy i powiedziała: zjadłam osiem.
Nie, ja gryzłam, tylko ugryzałam. No.
Po jednym kawałeczku. Cztery pizze. No ale nie, i tak naprawdę dużo zjadłaś.
No i tam. No.
I'm holding you. I'm dying for you. I'm walking through the walls. I'm dying for you. I'm holding you.
Dobra, wracamy sobie właśnie z galerii. Dobra, chuj, bo nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Nie chcę tego mówić na siłę. Możesz wyłączyć.